Siema ludzie, ludziska. Słuchajcie, dużo moich fanów, fanek pyta mnie, skąd pochodzę, jak mi się udało to wszystko, co tam osiągnąłem. Ktoś powie, o co kurwa osiągnął? Osiągnąłem to, że z małej pipidówy, z miasteczka, które wam dzisiaj pokażę, ee, spełniłem prawie wszystkie swoje marzenia. Jeszcze tylko muszę miłość znaleźć. A tak zwiedziłem pół świata i zwiedzę jeszcze więcej. A pokażę wam miejsca, które utkwiły mi w głowie. Tam u góry chciałbym mieć swoją chatę, zajebistą chatę i odwracać się mieć codziennie takie widoki. To było moje marzenie zawsze od dziecka. Jestem teraz tu na miejscu. Jakby można kupić tą działkę i mieć tutaj chatę, to bym się jarał. Jeszcze mieć tam żonę, cudowną żonę i dzieci, to, to już bym był kurwa tak spełniony w życiu, że, że chyba niczego by mi nie trzeba było. Rozumiecie, piętnaście lat. Jeździłem po całym świecie sobie. Nie, przepraszam, nie byłem w Stanach. Jako Chip and Days. Walczyłem już na dwóch galach. Powiedzą, jesteś fighterem, ale to ja walczyłem, a nie ty. To na dwóch, w dwóch federacjach. Byłem w miejscach takich jak Brazylia, o których marzyłem jako dzieciak, Zanzibar. Eee, no i jeszcze w chuj, nie wiem, bo nie chcę mówić na przykład Rodos, <laughs> teraz mi pło, Grecja, nie no, ej, na Krecie było zajebiście, słuchajcie, piękne miejsce. Takie mam tam zdjęcia, tam gdzieś moje filmiki są. No i słuchajcie, ee, ja chcę zrobić teraz takie live'y. Jak ktoś na przykład powie, że były pato streamy, tak? To teraz happy streamy zrobimy. Happy stream, happy stream. Wiem, że będę miał w chuj mniej widzów, bo jak się coś odpierdala, ale nie, no będę im odpierdalić coś pozytywnego, takiego wiecie, ee, z jajem, na przykład takie, że jestem teraz sobie nad jeziorkiem, jest nie wiem, która tam godzina, czwarta? I czekam na wschód słońca i sobie gadam do was. No i nagram chyba taki filmik z takich miejsc, gdzie się uczyłem w podstawówce, w liceum, e, może jak pojadę do Szczecina, to nagram gdzieś studia. Będę nagrywał dla takich moich e, prawdziwych fanów, którzy mieszkają w jakichś tam małych miejscowościach i każdy im mówi, o nie dasz rady, a Ozdoba mówi, dasz radę. No, zobaczcie jak to wygląda. Uuu. Dobra, pozdrawiam. To pierwszy filmik, polecimy z kolejnymi, nie będę długo was męczył, bo dwie trzy minuty taki każdy filmik będzie i będę wrzucał. Nie chce mi się tego montować. O, powiem wam szczerze, wolę inaczej spędzić czas. Idę sobie tam usiąść na narożniku i sobie poczekam na wschód słońca. A co? Mogę, nie? Pozdro.